Pomyśl o sobie jak o najlepszym na świecie komputerze. W tej chwili jesteśmy najwyższą technologią na świecie i na razie niepodrabialną. Ale nawet najlepszy komputer, kiedy złapie wirusy, nie działa sprawnie. Nie wykorzystuje w pełni swojego potencjału. Podobnie jest z nami. My w drodze edukacji, wychowania, socjalizacji, naszych doświadczeń czasem łapiemy coś na kształt wirusów. Ale zawirusowany komputer nie jest popsuty. Jego nie trzeba naprawiać. Podobnie ciebie nie będziemy naprawiać. To, co wystarczy zrobić, to wyczyścić system. I czyszczenie systemu to nie jest wieloletni proces. Na to, tak jak w komputerze, wystarczy kilka godzin, więc my to zrobimy podczas tych naszych najbliższych sesji. I teraz bardzo ważne, niczego, co możemy nazwać wirusem, nie będziemy wyrzucać. To wszystko, co już w człowieku jest, co jest w tobie, co potrafisz, może się kiedyś przydać. My tylko przesuniemy pewne rzeczy do archiwum. A to, co zrobimy, to umownie nazwijmy to, przywrócimy ustawienia fabryczne. Co to znaczy? Jak sobie przypomnisz, może dawno, może niedawno, może to trwało chwilę, a może dłużej, taki czas, kiedy było ci ze sobą dobrze, kiedy było ci wygodnie, kiedy wszystko się układało, kiedy było ci zwyczajnie dobrze. To w tym momencie to byłeś czysty ty. To byłaś czystą sobą, a bez żadnej presji, bez udawania. Po prostu czyste ja. I w tym stanie, jak sobie to przypomnisz, mamy wrażenie, że życie nam się układa, że świat nam sprzyja, że wszystko idzie dobrze i że jest nam po prostu dobrze. To, o co będzie nam chodziło, to żeby taki stan uzyskać na niemal permanentnie. Chociaż czasem masz wrażenie, że może cały ten twój komputer jest popsuty, to tak jak powiedziałam, będziemy się zajmować jego systemem. I teraz jeśli z obecnym systemem masz takie rezultaty w życiu, już sporo rzeczy są, jest zrobionych, wiele sukcesów, to co będzie, kiedy my ten system naprawdę wyczyścimy? Kiedy uruchomimy jego pełen potencjał?